Szanowni Państwo, przed dziewięćdziesięciu pięciu laty powrócił do Warszawy Józef Piłsudski, a Rada Regencyjna przekazała mu władzę nad wojskiem, a następnie władzę w państwie. Przed dziewięćdziesięciu pięciu laty Polacy rozbrajali Niemców. W Warszawie panował entuzjazm. Odzyskiwaliśmy niepodległość. Rozpoczynaliśmy budowę polskiego państwa. Trwało to do dwudziestego pierwszego roku. Prawie trzy lata. Wśród wielu przeciwności, wojen, momentów zagrożenia. W pewnym czasie, w lecie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, wielkiego zagrożenia. To pokolenie, któremu przyszło wtedy podejmować ten trud, potrafiło to uczynić. Potrafiło zbudować w środku Europy duże państwo. Sprzyjały historyczne okoliczności, ale powołanie takiego państwa nie było wcale oczywiste. Bardzo wielu proponowało nam wtedy niewielkie terytorium, niewielki kraj. A można sobie wyobrazić także i taką sytuację, w której Polski nie byłoby w dalszym ciągu w ogóle. Co złożyło się na ten sukces, ten niezwykły sukces, to wielkie zwycięstwo? Oczywiście w pierwszym rzędzie wielkie patriotyczne napięcie, wielkie patriotyczne napięcie, które momentami prowadziło do tego, że dzieci nawet chwytały za broń. Przypomnijmy tutaj lwowskie Orlęta, ale przecież takich przypadków było więcej. To były czyny, to był czyn, ale obok czynu była także myśl. Tradycja insurekcyjna, która przez wiele dziesięcioleci przynosiła Polsce klęski, choć klęski piękne, choć klęski, bez których Polska nie mogłaby trwać, została przez Józefa Piłsudskiego przemyślana, zracjonalizowana, doprowadzona do takiego stanu, w którym można było jej użyć w nowych okolicznościach. I można by było jej użyć także wtedy, gdy te okoliczności nagle się zmieniały.
To dzięki temu, dzięki połączeniu czynu i myśli odnosił wielkie sukcesy, wielkie zwycięstwa Józef Piłsudski. Jego legioniści, cały ten ruch, który był wokół niego zgromadzony. Ale były i inne działania. Roman Dmowski, zastanawiając się nad dziejami Polski, nad dziejami powstań, skonstruował koncepcję polityki czynnej, polityki, która nie była insurekcyjna, ale odrzucała kapitulację i ugodę. Działacze ruchu narodowego robili bardzo wiele ku temu, by polskość stawała się powszechna, by przenikała także do tych grup, w których przedtem to zjawisko, to poczucie polskości nie występowało. W tym samym kierunku działał ruch ludowy. Ruch ludowy, którego sukcesy, którego praca miała ogromne znaczenie, szczególnie właśnie wtedy, w lecie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Działali socjaliści. To dzięki nim w momencie zagrożenia bolszewicką rewolucją polska klasa robotnicza wypowiedziała się za Polską, za niepodległością. To po pierwsze. Po drugie, było także wiele działań lokalnych, działań w Wielkopolsce, na Śląsku, w innych częściach naszego kraju. Działań, które prowadziły w ostatecznym efekcie do zbrojnego czynu, do kolejnych sukcesów, do rozszerzania naszych granic. Polacy tego pokolenia, elity tego pokolenia potrafiły przemyśleć polską historię. Potrafiły działać i to działać z wielką determinacją i odwagą, ale potrafiły także myśleć. Wyciągnęły wnioski. Zapytajmy, czy nasze pokolenie te wnioski wyciągnęło. jedenastego listopada, a dziś mamy Wigilię, to może najlepszy moment po temu, by takie pytanie zadać. Zadać pytanie, czy dzisiaj to święto jest tylko świętem pamięci, świętem ku uczczeniu tych, którzy kiedyś walczyli i działali, czy też może jest także przypomnieniem sprawy, która jest żywa do dziś. Sprawy, która ciągle stoi przed nami, sprawy polskiej niepodległości. Są tacy, którzy mówią, że tej sprawy już nie ma.
Warto im przypomnieć ten potężny front, który podmywa podstawy naszego narodu, który atakuje naszą tradycję, wyśmiewa ją i obraża, który atakuje rodzinę, atakuje Kościół. To jeden front. Front ataku na polskość, a co za tym idzie także na niepodległość. Ale jest także front drugi, tych, którzy chcą oddawać naszą suwerenność, którzy to wprost głoszą, którzy dążą wręcz do tego, by Polska przestała być suwerennym krajem w jakiejś sfederalizowanej Europie. To przecież dzisiaj tendencja gołym okiem widoczna, obecna wśród naszych elit, potężna, jeżeli chodzi o główny nurt mediów, przeważająca. Czy to nie jest zagrożenie? Czy mamy być skazani na rolę wykorzystywanych w peryferii? Bo tylko tym możemy być w tak skonstruowanej Europie. I każdy, kto wierzy, że będzie inaczej, wykazuje w najlepszym razie skrajną naiwność. Reguły światowej, europejskiej polityki się nie zmieniły. Nie zmieniły się, choć jest ona dzisiaj bardziej cywilizowana niż była przed dziesiątkami lat. Silniejsi zwyciężają, przejmują, bywa, że eksploatują. I dziś, jeśli spojrzymy na nasze życie społeczne, na nasze życie gospodarcze, to łatwo te zjawiska dostrzec. Jest więc sprawa polskiej niepodległości. Jest sprawa polskiej niepodległości jako wyzwanie. Wyzwanie przed naszym pokoleniem stojące. Wyzwanie, któremu musimy sprostać. I jest tylko jedna odpowiedź na to wyzwanie. Musimy budować silne polskie państwo. Silne państwo, powtarzam, silne gospodarczo, silne moralnie, silne militarnie. Innego rozwiązania nie ma. Kto tego nie rozumie, kto nie rozumie tego, że to będzie wymagało wysiłku, być może poświęceń, ten godzi w polską niepodległość. To silne państwo musi być też państwem sprawiedliwym. Musi być państwem, które zapewnia polskim rodzinom szansę także na to, by mieć dzieci, bo przecież bez dzieci, bez kolejnych pokoleń w zwijającym się narodzie my naszej pozycji nie utrzymamy.
Mój świętej pamięci brat mówił i mówił prawdę. Jesteśmy dużym, więcej wielkim europejskim narodem, ale przestajemy nim być. Już dziś jesteśmy mniej liczni niż dwadzieścia lat temu. Jest zadaniem państwa, silnego, dobrze zorganizowanego państwa, tym tendencjom przeciwdziałać. I takie państwo musimy powołać. Musimy powołać, odsuwając od władzy, od wpływów tych, którzy dzisiaj w polską niepodległość, w polski naród, w polską przyszłość godzą. Niezależnie od tego, czy czynią to wierząc, że tak trzeba, wierząc, że nie ma innych możliwości, czy czynią to z jakichś innych intencji. Trzeba ich raz na zawsze odsunąć od wpływów, od władzy. To jest nasze zadanie. To jest pierwszy krok ku budowie silnej Rzeczypospolitej, ku budowie takiego państwa polskiego, które zapewni nam niepodległość i zapewni nam to, co tak mocno oddziaływało dziewięćdziesiąt pięć lat temu. Zapewni nam godność, bo niepodległość jest także wymogiem godności, godności każdego Polaka. Wierzę, głęboko wierzę, że zbliżają się dni, zbliżają się momenty, które zdecydują o naszej przyszłości i że decyzja narodu będzie decyzją na tak. Na tak dla polskiej niepodległości, dla silnej Rzeczypospolitej, dla godnego życia Polaków. Dziękuję.